Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Syn odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże. Święta Trójco jedyny Boże. Święta Maryjo, Módl się za nami, święta Boża Rodzielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Miłosierdzia, Matko łaski Bożej, Matko nieskalana, Matko Najczystsza Matko dziewicza, matko nienaruszona, matko najmilsza, matko przedziwna, matko dobrej rady, matko stworzyciela, matko zbawiciela, panno roztropna, panno czcigodna. Panno wsławiona, Panno można, Panno łaskawa, Panno wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyną naszej radości, przybytku Ducha Świętego przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, arko przymierza, bramo niebieska, Gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzecznych, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, królowo aniołów, królowo patriarchów, królowo proroków, Królowo apostołów, królowo męczenników, królowo wyznawców, królowo dziewic, królowo wszystkich świętych, królowo bez mazy pierworodnej poczęta, królowo w niebo wzięta. Królowo Różańca Świętego, Królowo Pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Zmiłuj się nad nami, módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i zastawiennictwem Najświętszej Marii zawsze dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdasz wieczną radością przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. We wszystkich intencjach, które skrywają nasze serca, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelaki złych przygód Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, ze Synem Swoim nas pojednaj, Synowi Swojemu nas polecaj, Swojemu Synowi nas oddawaj. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. yeah <laughs>